Nawet swojego imienia nie potrafię dzisiaj wypowiedzieć. Ej, no ktoś tam chodzi znowu. Dzisiaj mamy dzień po prostu samych przeszkadzaczy. Cześć, tu Oliwia, witam Was dzisiaj w odcinku o gorsetach. Stwierdziłam, że wyjdę naprzeciw Wam, bo zadaliście mi sporo pytań. Oliwia, nagrasz odcinek o gorsetach, prosimy, bo jest taki wybór, a nie wiecie, co macie wybrać, więc oto jestem dzisiaj z moimi tipami, zrobimy sobie przegląd najfajniejszych gorsetów z sieciówek, no i przede wszystkim doradzę Wam, jaki gorset wybrać dla dużego, jak i dla małego biustu i na co zwracać uwagę. Zapraszam Was, zanim jeszcze przejdę do odcinka, na mój Instagram, gdzie wleciał dzisiaj filmik z propozycjami, inspiracjami na wystylizowanie gorsetów, także wbijajcie, możecie mnie też zaobserwować na TikToku, a tymczasem oglądajcie. Ten satynowy, szampański gorset z Zary bardzo mnie zaskoczył, bo byłam na 100% przekonana, że nie będzie mi pasował, a okazało się, że jest zupełnie odwrotnie, bo on ma wszyte, słuchajcie, fiszbiny, które sięgają aż tutaj do ramionczka od samego dołu, więc wszystko jest tutaj pięknie wyprofilowane. To jest też zasługa zamka. No i przede wszystkim regulowanych ramionczek. Możemy sobie dostosować ich długość, co sprawia, że ten biust może być jeszcze fajniej podtrzymany i osadzony, ale też on nie rzuca się za bardzo w oczy, ze względu na to, że mamy tutaj taki lejący materiał, który no bardzo fajnie równoważy charakter tego gorsetu, który można wystylizować i na wieczorowo, ale tak samo do jeansów, czyli tak jak mam w dzisiejszym odcinku. Ok, tak więc mam na sobie gorset z Zary, czarny, pięknie modelujący, jak widzicie, dlatego on super wygląda, po prostu zestawiony z jeansami, bo zobaczcie, co tutaj robi z kształtami, z talią. Super nadaje się do dużego biustu z kilku względów. Po pierwsze, szeroki rozstaw ramionczek i same w sobie szerokie ramionczka. Ma też wszyte fiszbiny. Niestety materiał się nie rozciąga, ale plus jest taki, że jest zapinany na zamek, więc wszystko tutaj jest fajnie podtrzymany. Przy mojej miseczce E on w bardzo ładny sposób eksponuje biust, ale ten biust nie wychodzi górą. Ale przy gorsetach jest to jak najbardziej do przełknięcia, no bo z założenia gorsety mają właśnie ten biust podkreślać, uwydatniać też kształty. Ja osobiście nie zakupiłabym tego gorsetu ze względu na to, że on jest po prostu drogi, kosztuje w sklepie 200, a na rynku obecnie jest duża dostępność gorsetów po prostu lepszych w niższych cenach. Ten gorset i ten zamówiłam tylko i wyłącznie na potrzeby tego, żeby Wam pokazać, że raczej nie nada się do większego biustu. I już Wam mówię dlaczego. Po pierwsze, mamy mocno zarysowany, wyszyty kształt miseczek, które w moim przypadku dzielą mi po prostu pierś na pół. Kolejna sprawa, ten gorset w ogóle jest zapinany tylko i wyłącznie na zamek, co sprawiło, że ja nawet nie byłam w stanie się dopiąć tutaj na tej wysokości.
Brakowało mi jakoś tyle materiału, natomiast jeśli wzięłabym go przykładowo w rozmiarze L, tak żeby miseczka była dopasowana do biustu, to niestety byłby za luźny w talii, więc nie ma tutaj niestety żadnego kompromisu. W ten gorset się wcisnęłam, już Wam mówię dlaczego. Mianowicie on jest wiązany i możemy sobie po prostu poprzez te sznurowania dostosować, wyregulować tą szerokość obwód. No ale niestety te sznureczki są tak cienkie, że no wpija mi się po prostu tutaj wszystko. Nie mogę już wytrzymać, marzę tylko o tym, żeby się wydostać z tego gorsetu, bo jest to bardzo, bardzo niekomfortowe. Te gorsety są też miękkie, one nie mają fiszbin, co też wskazuje na to, że to jest idealny wybór dla mniejszych miseczek i te gorsety będą wyglądać na pewno przepięknie na mniejszym biuście. Też zarysowując tutaj miseczki. No i jak widać, one nie mają ani ramionczek, ani żadnego silikonowego podszycia, także no, nie wiadomo, jak się będą tutaj podtrzymywać, ale jeśli będą dobrze dopasowane rozmiarem, to powinno być całkiem w porządku. W dzisiejszym zestawieniu musiał znaleźć się taki naprawdę ponadczasowy gorset, który będzie z Wami przez lata i ten dokładnie taki jest. Jest to czarny klasyczek, który fajnie sprawdzi się do każdego rodzaju biustu, ze względu na to, że mamy tutaj fiszbiny, które idą po całej długości. On ma satynowe wykończenie, więc też można go fajnie przetransformować. Jest zapinany na zamek i największy plus ma, słuchajcie, ściągacz. Ma ściągacz z tyłu i ze względu na to dopasuje się do każdego obwodu. Nawet jeśli Wasz rozmiar biustu i pod biustem jest niestandardowy, macie problem ze znalezieniem biustonosza, to ten gorset będzie perfekcyjny. Też <laughs> robiłam przed chwilą test ze skakaniem i on się kompletnie nie zsuwa. No, mogłaby tutaj być silikonowa wstawka, jeszcze dodatkowo zabezpieczająca, ale nie jest to w żadnym stopniu konieczne. Polecam Wam go bardzo. I teraz kilka tipów ode mnie, w jaki sposób można taki gorset wystylizować. Po pierwsze, właśnie z jeansami w wersji na przykład imprezowej. Możecie go też założyć w jaki sposób tylko zechcecie. Zrobić taki super sexy look, ale z drugiej strony możecie go wystylizować z dresami i to będzie absolutne przełamanie stylizacji. Teraz noszą tak największe gwiazdy, takie są trendy, więc być może się skusicie. Ja raczej niekoniecznie, ale z jeansami jako taki casualowy ficik jak najbardziej. Kolejna kwestia, możecie zbudować z wykorzystaniem tego gorsetu kombinezon w połączeniu na przykład z dopasowanymi czarnymi spodniami bądź lejącymi. To jest też super opcja. W ogóle w tym sezonie sporo gorsetów występuje w ogóle w kompletach. Możecie kojarzyć mój set z H&M-u, które już wystylizowałam na Instagramie. Ja go tam wtedy połączyłam ze spodniami cargo właśnie od tego zestawu. Jest też mnóstwo jeansowych gorsetów właśnie w połączeniu z jeansami jako takie total looki. Fajnie też wygląda gorset wystylizowany z koszulą oversize i to możecie zrobić na dwa sposoby.
Po pierwsze, nosić taki gorset pod koszulą. Na wierzch zarzucacie na przykład białą oversize'ową i macie super stylizację dzienną, ale z drugiej strony możecie też taki gorset założyć na koszulę. Gorset z Revolve, który mam w swojej szafie zdecydowanie najdłużej, mogliście go widzieć już w wielu filmikach, na Instagramie, na TikToku, na YouTubie, bo chodzę w nim naprawdę bardzo często, bo jest po prostu wygodny. I tak, gorset może być wygodny i taki właśnie jest ten i taki jest na przykład ten czarny z Zary, który Wam przed chwilą pokazywałam, ale o to chodzi, żebyśmy stawiali na elementy, w których po prostu będziemy chodzić, które będziemy chcieli wystylizować. Jeśli chodzi o tego, on jest zapinany na zamek, ale wielkim jego plusem jest to, że materiał jest bardzo rozciągliwy, nie ma ramionczek, ale mamy silikonową wstawkę, silikonowe podszycie, które sprawia, że ten gorset po prostu się utrzymuje. Bez jakiegokolwiek problemu można wykonywać ruchy, skakać, tańczyć, wszystko i nic się tutaj nie zsuwa. Daje przepiękny zarys sylwetki, no i ma wszyte fiszbiny, przez co no, daje nam po prostu przepiękny kształt. I akurat jeśli chodzi o gorsety z przeznaczeniem dla mniejszego biustu, no to tutaj fajnie sprawdzają się wszelkiego rodzaju aplikacje, kwiatki. Ja ostatnio Wam pokazywałam, jak mierzyłam taki gorset z Zary z takimi drobniutkimi, błękitnymi kwiatkami. On wyglądał bardzo ładnie. I właśnie takie wzorzyste akcenty są super dla mniejszego biustu. Ogólnie jakieś aplikacje. Widziałam ostatnio też na Zarze jakieś topy z takimi różami. Natomiast tutaj też mamy aplikację, ale przez to, że ona jest dokładnie w tym samym kolorze co gorset, jest półtransparentna, no to absolutnie nic nam tutaj nie buduje objętości, nic nam nie przeszkadza, wręcz przeciwnie. Zmierzając już powoli do końca, chcę Wam zadać pytanie, który z tych gorsetów Wam się z dzisiejszego odcinka spodobał najbardziej? Czy któryś widzielibyście w swojej garderobie? No i przede wszystkim, czy zamierzacie nosić ten element nadchodzącego lata? Bo uważam, że no jest to naprawdę hot trend, który pojawił się naprawdę u wielu projektantów. U Versace przepiękne gorsety, u Jacquemus, u Balmain, Balenciagi, Acne Studios albo na przykład kolekcja Ours and Iris. Oni w ogóle słyną z takich zarysowanych miseczek, które mi się na przykład bardzo podobały przy okazji takich topów, ale niestety no nie jest to element dla mnie, bo wyglądałabym po prostu źle, nie czułabym się w nim dobrze, ale gorsety bardzo mnie zaskoczyły w tym sezonie, bo nie sądziłam, że uda mi się znaleźć aż tyle fajnie dopasowanych i tutaj no polecam Wam po prostu szukać, szperać, przymierzać te gorsety z sieciówek. Jestem przekonana, że znajdziecie taki idealny, no perfekcyjny dla siebie, bo teraz gorsety już nie mają pełnić takiej roli jak kiedyś, wiecie, choćby, nie wiem, za czasów Bridgertonów w ogóle oglądaliście najnowszy sezon? Ja bardzo szybko go gdzieś tam połknęłam, podobał mi się na maksa, no ale tam właśnie te stylizacje, no to wiecie, sznurowanie gorsetami, podkreślanie sylwetki i cyc w górę, no wiadomo, taki był zamysł, żeby uwydatnić te kształty, im bardziej cyc był podkreślony, tym lepiej. Teraz nie o to chodzi, są najróżniejsze gorsety i to mnie bardzo, bardzo cieszy. Przypominam, że na moim Instagramie i TikToku znajdziecie super inspirujące filmiki właśnie z gorsetami w roli głównej.
No i dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku niebawem. Cześć!